Dobry i miłosierny Boże, daj mi starość cierpliwą, pokorną, pełną wyrozumiałości i dobroci. Zachowaj mnie od egoizmu, bezużytecznych skarg, od lęku i zwątpienia. Przyjmij dolegliwości i doświadczenia mojego ciała i duszy. Niech blask wiary opromieni dni mojej starości i napełni mnie nadzieją zmartwychwstania. Najłaskawszy Boże, bądź mi pomocą, ostoją i światłem do końca dni moich. Amen.